Cześć i czołem, witam was serdecznie w skysaga. I słuchajcie, co się stało? Kurczę, otrzymałem e, V I P a. Co to oznacza? To oznacza, że mam dostęp do gry dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Normalnie y, alfa test kończy się pojutrze dziewiątego, ja będę mógł po tym teście grać. Jednak powiem wam, że siła YouTube'a jest naprawdę e, potężna. To muszę przyznać. E, dla czołgistów, którzy są na kanale. E, coś wrzucę dzisiaj z Arcade'a, z War Thundera. Coś na pewno w przyszłych dniach wrzucę z WOTA, żeby to nie było tak, że jedni oglądają skysaga, inni są, można powiedzieć, czują się olani, bo subskrybują, a nie dostają tego. Sorry, ale niestety balkon robią sąsiadowi i będą hałasy. E, więc tak, tutaj dostałem kamień codzienny, codziennie otrzymujemy kamyszek. E, no i zobaczymy, gdzie nas ten kamień powiedzie. Jaka będzie nas czekała przygoda. Oczywiście, jeśli będą to zielona kraina, bardzo dobrze. Lubię zielone krainy. <laughs> Chodzi o to, że jest ciepło, nie? No, że nie muszę się chronić przed zimnem. No, zobaczymy, co znajdziemy. Przydałoby się, przydałby się metal. To nie ulega wątpliwości. Metalu muszę mieć trochę. Żeby wskoczył mi poziom architekta. Muszę po lewej stronie wyskoczę na żółtym tle. Muszę zrobić harvest tam tylu i tylu metalu. My mamy już jakiegoś gracza. Dobra. Zapieprzamy. Tu muszę się śpieszyć, ponieważ jeśli jest gracz, no to on mi tutaj skrzyneczki obrobi. I no nic z tego nie będę miał w sumie. I nadal nie wiem, co to jest. O Jezus. Co to jest w inwentory, jak R klikamy. Koło tych ticketów. Nie mam pojęcia, jakieś takie kostki złote. Nie wiem. O, to co z tego wypada. To właśnie. Tego nie wiem. Co to jest do tej pory.
Nie wiem, dlaczego też gracze tego nie zbierają, czy nie wiedzą, czy nie chcą. O szlak by trafił! Z waszymi remontami. Dobra, e, tutaj... A, hmm. Co jeszcze zauważyłem? Tutaj, na tych wyspach, które są w powietrzu nad nami, są również jakieś skrzynki i e, złoża. Dlaczego ja mam tak muzykę głośno? Dobra. Muzyka jest bardzo klimatyczna, jak słychać. Bardzo mi przypomina... Bardzo mi przypomina Skystone. Ehm, z Melem Gibsonem ten film, jak to było? Eee, kurde, tyle razy go oglądałem, tak mi się podobał i zapomniałem tytułu. Jest wilk. Czerwony wilk. Chodź tu, świniaku. O. A, nie dziabnął mnie. Żarełko. Przyda się. Żarełko się przyda, jak najbardziej. Teraz tak, tu jest... A, jest wejście. Elegancko. No to bierzemy sobie łuk. Trochę gościa sponiewieramy. Z daleka. Dobra. Mieczyk mi nie jest potrzebny. O! Jest ziomek. Dawaj go. Dobra. Ale strzały jak najbardziej. Jak najbardziej. Wow! W takim zamku jeszcze nie byłem. Już lecą do mnie. O! Cwany jest. Uuu. Uuu, baby, baby. Uuu, wow. Power Rangers! Siła czerwonej. Albo czerwonego. Dobra, mniejsza o to.
User joined your channel.
Siema.
Siema.
Pijany, od czego masz tarczę? Bobku. Archer. Tego czy tego? Pierw z tamtego sponiewieramy. Oj, nie trafiłem. No morduj go. Dobra. Chodź tu. Chodź tu! O ty, cwaniaczku, tak? Trzeba uważać. Dobra. Znowu zapomniałem, że jestem na T S ie. No ale dobra. Ech, tu będzie skrzynia pewno na wieży, ale tu jeszcze będziemy musieli pokonać na pewno jakichś przeciwników. To nie będzie tak hop siup. No, tak jak mówiłem. No i już jest po tobie. Chłopcze. Chłopcze kwaśnomiętowy. O, żeż ty. Jak... O! Uuu! O! A ty skądżeś się tu wziął, chłopie? Ale mi dał w trąbę. No pięknie! Try again! I lecimy z powrotem. Skąd on się tam wziął w ogóle? Skubany. Zrobił mi z dupy jesień średniowiecza i tyle. Eee, no tak, tylko teraz e, to chyba mi wygenerowało inną mapę. Znaczy się z innej strony jakoś, albo i nie. Dobra. Zamek. Gdzie jest zamek? Tu jest zamek. Nie, to jest ta sama mapka. Wczoraj tak powiedziałem, że mi wygenerowało, bo jakoś nie ogarniałem tamtej wyspy, na którą mnie wylosowało. W ogóle jak wszedłem w te podziemia, to już w ogóle wyjście nie mogłem. Gdzieś pospadałem w dół, gdzieś, kurczę, później wejścia nie mogłem, wyjścia nie mogłem znaleźć. Także było cholernie ciężko. No, odrodzili się? Mam nadzieję, że nie. Dobra, tutaj jest. Tutaj mamy gagatka. Nie tutaj. Fuck. Gdzie ja wchodziłem? Tu? Ta. O Boże. Tu? Nie. A, tu jesteś, Bolku. Mhm, te. Z wiatru postrzelam do niego.
Coś się dźwięk zbugował. Kurde. Blok! O, w mordę. I zabiją mnie znowu. Wspaniale. Kurde. Poplecznicy szatana, no. Ale szybko spieprza ten. No co za fajfusy. O, nie ma siły skoczyć. Gdzie to jest ten zamek? A, tu jest. Ah, fuck. Chodźcie, bakłażany. Teraz wam dam bobu. Albo i nie. <laughs> Dobra. A, tu nie. Tutaj. Tu, o, tu, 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 tu. O, kur. Już go słychać. Gdzieś. Gdzieś łazi. Gdzieś łazi. O! O ty! O ty! Jest tu. Zamorduj go! No jak? What the fuck? O, w mordę. Dobra, nie, już nie będę tracił ticketów na życia. O, w mordę. To jest właśnie to, yy, trzeba używać często, yy, jak to się mówi, ech, yy, no, łuku, bo inaczej jest kiepska sprawa. Przykra sprawa jest. <laughs> E, dobra, to ja sobie pójdę zrobić, pójdę sobie zrobić strzały.
Bo inaczej to... No jak już stracimy łuk, to już jest kiepścizna straszna. Na dystans możemy wtedy przeciwnika brać, jak mamy łuk. A tak to jest słabizna. Aha. Dobra, wystarczy. Harvest wood plank. Dobra. Puh. I aha, muszę jeszcze krzesła zrobić. Jedno krzesło. Nie, dobra. Ale pierw e, zróbmy strzały. Puf. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Następnie musimy zrobić sobie krzesełko, żeby zaliczyć, no właśnie, co jest potrzebne. Wood, wood plank. osiemnaście sztuk. Czyli pięć muszę wyciągnąć sobie stąd. Eee, tutaj jest. pięć. Myk. I idziemy robić krzesełeczko. Potrzeba? Krzesełko? No raczej. Craft. Dobra, to już się zrobiło. No i pięknie, siedemdziesiąt pięć strzał mamy. I czekamy. Dobra, krzesełko jest. Nie to. Stolik muszę tu postawić przecież. Kurde, nie to. R. E, I teraz tak, nie wiem, jak się obraca też krzesełka, jakoś tak, nie wiem. Mhm. Jak co? No dobra. <coughs> Na tym zakończę. Mm, I coś dzisiaj jeszcze wrzucę, no niestety porażka. Nie, muszę młodemu tam zrobić jakiś kamień, czy tam, nie, wziąć kamień, bo jeszcze jeden mam. A, tak. I młody sobie najwyżej zagra. Ja muszę uciekać. A więc do później. Do usłyszenia, do powiedzmy zobaczenia. Na razie.